Panie trenerze, kilka słów podsumowania, bo to był mecz o specyficznej dramaturgii. Najpierw prowadzenie jeden do zera, no i coś się stało chyba w drugiej połowie. To Mazur w drugiej połowie wyszedł zupełnie inny, czy też wam coś nie szło?
No ja mam wrażenie, że w drugiej połowie pomyliliśmy bramki, szczerze mówiąc. Myślę, że z przebiegu pierwszej połowy można było być zadowolonym, poza skutecznością. A w drugiej połowie, tak jak mówię, chyba nasi zawodnicy pomylili strony, bo z pięciu bramek, które straciliśmy, cztery strzeliliśmy sobie praktycznie sami. Jak się strzela na takim poziomie czwartoligowym samemu sobie bramki, to ciężko jest myśleć o punktach.
Czy kogoś szczególnie w tej swojej drużynie wyróżniłby pan, kogoś zganił?
Wie pan co, no mówię, przegrywamy razem, wygrywamy razem, tak? Także tutaj no, wszyscy ponosimy za to odpowiedzialność, najbardziej ja, tak, bo zawsze trener wygrywa mecz, yy, znaczy wygrywa mecz drużyna, a przegrywa trener, no. Tak to jest w piłce nożnej. Yy, Ganił nie, ganił kogoś indywidualnie to na pewno nie. Yy, Chwalił też nie, bo po takim wyniku też nie ma co chwalić. Mówię, ciężko jest oceniać taki mecz, bo naprawdę no chyba można było być bardzo zadowolonym po pierwszej połowie z grania, mówię. No jak się taki mecz po takiej grze w pierwszej połowie przegrywa pięć jeden, no to szczerze mówiąc opadają ręce, nie?
Paweł Sobolewski, trener ełckiego Mazura. Panie trenerze, po pierwszej odsłonie tego spotkania ktoś, kto obstawiłby wynik końcowy pięć do jednego, zostałby uznany za człowieka chyba niespełna rozumu, ale to jest piłka, taka jest piłka.
Znam tych chłopaków, wiem, na co ich stać. Pierwsza połowa była bardzo słaba w naszym wykonaniu. Za to drużyna Zatoki Braniewo zagrała bardzo dobrą pierwszą połowę. Jak na czwartoligowy poziom naprawdę fajnie to wyglądało. No ale porozmawialiśmy sobie w szatni, zmieniliśmy troszeczkę ustawienie. Chłopcy zrozumieli, o co gramy, jak mamy grać. Wyszli na drugą połowę i, i zrobili to, co, co, co wszyscy od siebie oczekujemy, czyli zwyciężyliśmy bardzo fajnie, bardzo dużo bramek, bardzo dużo akcji, a przede wszystkim była walka na boisku.
Dało się zauważyć, że w tej drugiej połowie wyraźnie zbliżyliście się do przeciwnika. Nie pozwalaliście mu grać. Czy to była ta recepta?
No tak, no, od początku meczu staraliśmy się tak grać. W pierwszej połowie to nie wychodziło.
W drugiej połowie faktycznie nie mieliśmy nic do stracenia. Musieliśmy odrobić tą jedną bramkę straty z pierwszej połowy. Udało nam to się dosyć szybko. No, widać było też, że drużyna Zatoki coraz mniej sił ma. Zrobiliśmy też roszady, mieliśmy kilku chłopaków na ławce rezerwowych, którzy weszli, tak jakby, tak jak Gosiewski, który strzelił dzisiaj dwie bramki, tak jak Oskar Waszkiewicz, który strzelił bramkę. Ja im zawsze powtarzam, że nie gra pierwsza jedenastka, jest nas osiemnastu, dwudziestu i wszyscy są ważni w tej drużynie.
Dlatego tradycyjnie już nikogo indywidualnie pan nie wyróżni w tym spotkaniu.
Nie, powiedziałem właśnie po meczu do chłopaków, że dziękuję im za to, że, że w drugiej połowie zagrali tak, jak zagrali, wszyscy widzieli, a przede wszystkim było widać to, co pokazywaliśmy w tamtej rundzie, czyli ten ząb, tą walkę, to zaangażowanie i, i, i tego od nich oczekuję.
No i tradycyjnie też jak w poprzedniej rundzie Mazur Ełk rozkręca się od drugiej połowy.
No coś w tym jest, nie wiem, musimy sobie usiąść porozmawiać, może za, za lekka rozgrzewka jest, bo faktycznie wygląda na to, że, że faktycznie zaczynamy grać w drugiej połowie.
Dziękuję bardzo, no i liczę na kolejne trzy punkty. Liczymy właściwie wszyscy na kolejne trzy punkty w kolejnych spotkaniach.
Dziękuję bardzo, na pewno, na pewno będziemy się starali, żeby tych punktów na jesień e, zrobić jak najwięcej.